Witam serdecznie, kanał Tandem Psycholog Paprocka. Film kieruję przede wszystkim do rodziców nastolatków, ale jeżeli ktoś jest nastolatkiem, jak najbardziej możecie obejrzeć ten film, tym bardziej, że na końcu mam świetne pytanie również do nastolatków, więc serdecznie zapraszam. Przez mój gabinet psychologiczny i przez pokój w szkole, pokój psychologa, przewinęło się tysiące, tysiące po prostu młodzieży i przez tyle lat, co bym miała powiedzieć do rodziców o jednej rzeczy, które potrzebuje wasze dziecko, o czym non-stop gadam z tymi dzieciakami. I słuchajcie, czego potrzebuje twoje dziecko? Twoje dziecko potrzebuje być usłyszanym i wysłuchanym. Aż tyle i tylko tyle. Strasznie trudne, słuchajcie, bo gdyby to było chyba proste, to bym nie miała tyle młodzieży i oni by tyle o tym nie rozmawiali. Oni nie potrzebują rad, oni nie potrzebują rozwiązania ich problemów, oni dzielą się tym, co u nich słychać, po to, żeby wypowiedzieć i podzielić się swoimi emocjami i swoimi potrzebami. Po to to robią, nie potrzebują doradzania. Chcą, żeby usłyszeć to, że jest im smutno, że czują żal, że czują wyrzuty sumienia, że są źli na jakąś sytuację. Bardzo potrzebują, żeby rodzic ich usłyszał i wysłuchał. Nie musicie im poprawiać nastroju, nie musicie doradzać, wystarczy słuchać. Jak to robić, zaraz powiem, ale jeszcze o kilku rzeczach, zanim to nastąpi. Weźmy przykład. Część nastolatków, która mówi tak. Zacytuję Wam, dobrze? Moja mama tylko sprawdza oceny na e-dzienniku, pyta się, czy się uczę. Mówi, jak nauka jest ważna i że powinnam się więcej uczyć. Mówię, słyszę Cię. Wiesz, to jest tak, że mama poprzez sprawdzanie i pytanie się o to pokazuje swoją troskę i to, że jesteś dla niej ważna. Czy ty się tak czujesz? I słuchajcie, odpowiedź. Chyba nie do końca. Czuję, że dla mamy są ważniejsze oceny i to, ile się uczę, niż ja sama. To jest tak naprawdę wołanie o to, żeby mnie zobaczyć, moje emocje, moje przeżycia i tego, że jestem, a nie tego, co robi, jak robi i jakie to efekty przynosi. Kolejny przykład. Moi rodzice tylko mówią, że mam iść do kościoła, że dobrze było przyjąć komunię i przypominają, że już czas pójść do spowiedzi. Więc słyszę, wiara dla Twoich rodziców jest czymś bardzo cennym i myślę, że chcą przekazać Tobie coś, co jest najcenniejsze według nich. Myślę, że w ten sposób pokazują, jak jesteś dla nich ważny. Czujesz się ważny? No niby tak, ale myślę, że dla nich jest ważniejsze, abym poszedł do kościoła, czy żeby inni nas zobaczyli, niż ja sam.
Na moje pytanie, jak się pytam nastolatków, czy czujesz się ważny dla rodziców? Odpowiedzi są, słuchajcie, przez lata się nie zmieniają, zmienia się tylko ich forma. Z jednej strony tak, no bo wie pani, kupują różne rzeczy, wożą mnie, no dadzą mi jeść, nie wiem, zabierają mnie do lekarzy, ale z drugiej strony nie do końca. I to nie do końca oznacza, że tak naprawdę nie czują, że czują się zaopiekowani i ważni pod kątem rozumowym, czyli dadzą, zawiozą, zaopiekują, ale pod kątem emocjonalnym czują się zaniedbani, czyli mówią o tym, że są niewysłuchani, że to, co czują, nie jest ważne, że rodzice nie potrafią zobaczyć ich punktu widzenia, często zrozumieć czy zaakceptować. Jak należałoby teraz zmieniać komunikaty, żeby również swoje dzieci zaopiekować i pokazać im, że są ważne pod kątem emocjonalnym? Weźmy przykład nauki. Oczywiście, wiecie, to jest łatwo powiedzieć, nie krytykujmy, nie krzyczymy, nie osądzajmy, nie doradzajmy. Nawet miałam taki fajny przykład w gabinecie, gdzie ja prowadziłam córkę, a mama była w terapii. I ponieważ córka była najmłodsza, bo miała 13 lat, więc ja tylko raz na jakiś czas brałam mamę i pokazywałam, jakie są tutaj wątki, co robi mama, że ona akurat tak na przykład nie radzi sobie z czymś tam. I współpraca przebiegała bardzo szybko, ponieważ mama była wielu rzeczy świadoma i jak tylko jej pokazywałam pewne elementy, co się dzieje u córki i sprawdzałam, co się u niej dzieje, to mama sobie od razu dołączyła, wprowadzała w życie i słuchajcie, 3 miesiące i tak naprawdę nie było potrzebna dalsza konsultacja. Więc i ta mama podzieliła się też taką refleksją bardzo dla mnie cenną i też Wam ją przekazuję, bo mówi, że tam córka dzieliła się jakąś taką sprawą miłosną z nią i ona mówi, normalnie już chciała mi powiedzieć, co powinna, jak i tak i już nie byłam w stanie się powstrzymać, więc jedyne co zrobiłam, to nie komentowałam. Że jedyne co w tamtym momencie nie skomentowałam, już nie powiedziałam nic, nie byłam nawet w stanie może jej do końca wysłuchać, ale nie skomentowałam, że to źle i że to było bardzo ciężkie. I ja mówię, nawet nie wiesz, jaki kawał roboty odwaliłaś. Sam fakt nie komentowania, tylko wysłuchania jest po prostu takim kawałem roboty, że naprawdę nic więcej w tym momencie nie było potrzeba. Jeżeli chodzi o naukę, dziecko wraca ze szkoły, dostaje kolejną jedynkę i już nam po prostu się odpala, bo wiemy, ile siedzieliśmy, że to dziecko się nie uczy, odkłada, robi wszystko na ostatnią chwilę, uczy się po nocy albo się w ogóle nie uczy i po prostu komunikaty, które po prostu na końcu języka już mamy. Jak się nie uczysz, to tak masz, jesteś leniwy, byś się w końcu wziął za naukę, jak to robisz na ostatnią chwilę, to czego się spodziewasz?
Skończy się to tak, że w końcu ci zabiorę komórkę, albo zaraz mi oddaj komórkę, albo no tak to nie może wyglądać i wiecie, tysiące różnych komunikatów. I wiecie co, czasem wystarczy, że jak dziecko przyjdzie i powie, że ma jedynkę i w zależności od tego, jakie ma emocje, to słuchajcie, wystarczy mu towarzyszyć, widzę, że jest ci smutno, to chyba jest trudne dla ciebie. Koniec. Widzę, że jest ci ciężko. Chcesz ze mną o tym porozmawiać? Koniec. Okej, widzę, że jesteś zły. Co cię tak złości? Koniec. Daj przestrzeń swojemu dziecku, żeby wypowiedziało to, co jest. Jeżeli bardzo chcesz coś doradzić, możesz się zapytać, słuchaj, czy potrzebujesz ode mnie jakiejś rady, albo czy potrzebujesz ode mnie jakiejś pomocy? I dziecko ci wtedy powie albo tak, albo nie i wtedy masz przestrzeń na to, ale zapytaj, czy w ogóle tego potrzebuje. I druga kwestia, jeżeli bardzo chcesz, żeby dziecko jakieś wnioski wyciągnęło i nie możesz się powstrzymać, rozumiem, to możesz się zapytać, czy masz jakiś pomysł, jak sobie z tym poradzić, ok? Czyli zobaczcie, tak naprawdę w tych komunikatach i w tej komunikacji my dajemy tylko jedno zdanie jakieś otwierające i dajemy przestrzeń dziecku. I wierzcie mi, że wypowiedzenie tylko tego, że dziecko może sobie bez osądzania, krytykowania i jakichś takich ciągłych moralizowania wypowiedzieć to, co czuje, jest absolutnie całkowitym zaspokojeniem jego potrzeb emocjonalnych i on się teraz czuje ważny, bo jest wysłuchany. Jeżeli chodzi o wiarę, na przykład dziecko nie chce iść do kościoła i wiecie, z mojego punktu widzenia takiego psychologicznego jest to bardzo prawidłowe i rozwojowe, bo w którymś momencie, szczególnie nastoletnim, dziecko zaczyna podważać wartości rodziców i w to, w co rodzice wierzą, czyli zaczyna się zastanawiać, czy to, w czym się wychowuje, jest też moje. I to jest bardzo prawidłowe. I może mieć odpowiedź, że nie, że to nie jest moje, ale moich rodziców i że może Was za to cenić. I tu bym w ogóle powiedziała, że to jest kwestia u rodziców dać akceptację najpierw sobie, że moje dziecko może nie być wierzące i moje dziecko może nie chodzić do kościoła i moje dziecko może wybrać inne wartości niż ja, co nie znaczy, że nie będzie szczęśliwe, bo pamiętajcie, że jeżeli dla jednego coś jest wartością i my wierzymy, że każdemu to przyniesie wartość, to ktoś ma prawo wybrać co innego i to jest w porządku. Więc jakby jeżeli chodzi o wiarę, to bym powiedziała tylko tym rodzicom, że Twoje dziecko ma prawo nie czuć się szczęśliwe w kościele i że ta droga może nie być dla niego. I tu chodzi o akceptację dla dziecka, ale przede wszystkim akceptację dla siebie, że ktoś może wybierać inne wartości. I wiecie, na tle wiary powstaje tyle konfliktów, kiedy no przecież o to chodzi, że Żeby dziecko i jego emocje i jego zdanie też było ważne, że nie chce iść do kościoła, nie chce iść do spowiedzi, nie czuję tego, wydaje mi się to nudne, jest to dla mnie, nie wiem, w jakiś sposób nieciekawe lub to nie jest moje i to jest w porządku. Jeżeli chodzi o porządek, to przeważnie to nie jest problem dzieci. Raczej dzieci nie przychodzą z tym, że mają trudności z porządkiem. Raczej tutaj jest komunikacja rodziców, jak to komunikować i to jest, wiecie, też na inny odcinek. I jeżeli chodzi też o jakieś trudne relacje, możemy toksyczne, widzimy, że nasze dzieci wchodzą w jakieś toksyczne relacje i nam jest tak bardzo trudno widzieć to nasze dziecko, które się w tej relacji męczy albo które się nie szanuje, ale znowu, słuchajcie, za to polecam Wam filmik o toksycznych relacjach bardzo, bardzo, gdzieś tutaj zostawię linka, ale posłuchajcie, toksyczna relacja jest bardzo skomplikowanym tematem zazwyczaj i to, że powiecie, nie rób tego, zostaw tą relację, nie szanujesz się, zabraniam Ci, nie rozwiąże problemu. I chodzi o to, żeby dziecko miało przestrzeń do tego, żeby wyrazić swoje emocje i to, jak się czuje w tej relacji. I okej, możemy się zapytać, czy jakoś Ci pomóc, albo słuchaj, bo są takie już poważne problemy i bardzo często wiążą się ze sferą emocjonalną, może by warto było się zapisać do psychologa czy terapeuty, jeżeli chcesz. Lub oczywiście pytamy się, czy mogę coś dla Ciebie zrobić, żeby Ci pomóc, albo czy Ty masz pomysł na to, jak sobie poradzić z tą relacją, okej? Nie tylko krytykujemy, nie osądzamy. To dziecko i tak się czuje beznadziejnie w tej relacji, więc jeszcze wysłuchiwanie ze strony rodzica jest tak naprawdę dodatkowym dokładaniem i nie ma, i tak naprawdę jest to super przepis na to, żeby pogorszyć jeszcze bardziej stan swojego dziecka, zamiast mu pomóc. My swoje potrzeby wtedy zaopiekujemy, że mamy poczucie, że coś zrobiliśmy, żeby pomóc dziecku, a tak naprawdę pogarszamy jego stan. I słuchajcie, już kończymy, ale mam takie pytanie, ponieważ Wy, rodzice, też macie swoich rodziców. I to jest pytanie do Was, czego potrzebujecie lub czego potrzebowaliście od swoich rodziców. I słuchajcie, mam taki pomysł i już na zakończenie mam taki pomysł. Jeżeli film oglądają nastolatkowie, słuchajcie, jeżeli moglibyście napisać w komentarzach, czego potrzebujecie od swoich rodziców, także rodzice, którzy będą oglądać ten film, mogli przeczytać wasze zdanie, wasze opinie. Myślę, że to będzie bardzo fajna porcja wiedzy. A jeżeli dorośli, czyli rodzice nastolatków oglądają ten filmik, to ja Was poproszę, byście napisali, czego potrzebujecie lub potrzebowaliście od swoich rodziców. I tak naprawdę możecie bardzo dużo w tym zobaczyć. Dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam.